Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie motywacja, cel i twoje otoczenie. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację motywacja długoterminowa za 30 minut, którą znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. I ta motywacja długoterminowa nie wygaśnie nawet przez dziesiątki lat. Teraz wracam do tematu motywacja, cel i twoje otoczenie. Na czym to polega? Że motywacja, cel i twoje jakieś tam otoczenie. Dlatego, że jeżeli masz swój prawdziwy cel życiowy, to masz motywację długoterminową, którą, tak jak już powiedziałem o tej konsultacji, że nie wygaśnie ta motywacja nawet przez dziesiątki lat. Ale co powie twoje otoczenie, jeżeli będziesz mieć swój własny cel, a jeszcze jakąś motywację długoterminową? Dlatego, że w większości osób nie wybierają celów życiowych. No po prostu różne są przypadki tego celu życiowego. Mogą te osoby także powiedzieć, że nie oglądamy tego mieszkania. No, dla przykładu otworzyłeś gdzieś tam mieszkanie, spodobało ci się planowanie tego mieszkania dwupokojowe, tam 400 tysięcy złotych albo jeszcze więcej. I po prostu nie oglądam tego ogłoszenia, bo nie mam teraz takich pieniędzy, ale jeżeli oglądasz te ogłoszenie, to no tak jak u mnie działa, że no obejrzyłem te ogłoszenie, jest dość ciekawa propozycja, ale planowanie jest no takie sobie. Ale już mam swoją motywację też do osiągania tego celu. Co powie twoje otoczenie po tym, jak ty wybierzesz swój cel życiowy i otrzymasz motywację? Powie, że nie potrzebujesz tego celu życiowego, że potrzebujesz chodzić do pracy i wracać do domu. I takie rzeczy. Po prostu będzie wszystkie twoje otoczenia, znajomi, kumple, rodzice będą mówić, że no nie potrzebujesz, bo tak naprawdę to trudno osiągać. Dla przykładu wybrałeś sobie mieszkanie, <clears throat> kosztuje ono 400 tysięcy złotych, no weźmiemy taki przykład. I wszyscy będą mówić, że no to trudno osiągalnie, to prawie nieosiągalnie, dlatego że nie zdążysz tyle zarobić. To potrwa dużo czasu, dziesiątki tysięcy lat.
I takie rzeczy. Ale jeżeli nie będziesz tych osób słuchać, a wybierzesz swój cel i otrzymasz także motywację, to po prostu będziesz małymi krokami, ale dążyć do tego celu. Nie będziesz patrzeć dla przykładu na górę, że jest tam ponad 10 tysięcy kilometrów na tą górę, a będziesz patrzeć krok za krokiem i dojdziesz na szczyt tej góry. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, co myślisz o tym filmiku. I chcę usłyszeć, czy twoje otoczenie odmawia ci, że lepiej tego nie rób i no tego podobnie rzeczy, napisz w komentarzu. Także znajdziesz dwa filmiki z odpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.